Tylko ten pusty pokój, nie mogę wziąć oddechu. Głowa pełna kłopotów, pod nogami parę przeszkód. Zostało kilka osób, cały mój cel daleko. Czemu się zmieniam znowu? Nie wytrzymam tego. Tylko ten pusty pokój, nie mogę wziąć oddechu. Głowa pełna kłopotów, pod nogami parę przeszkód. Zostało kilka osób, cały mój cel daleko. Czemu się zmieniam? Nie wytrzymam tego. Ja, ja, ja.
Starczy pod nogami stary plywood, trochę ten pusty pokój. Lecę se trochę na niebo. Pusty ten pokój, pusty ten pokój, pusty ten pokój.
Start. Nie zabieram tekstu. Nie zabieram tekstu. Jestem w pustym pokoju na niebo. Ej, pusty ten pokój, pusty ten pokój, pusty ten pokój. Moja to tekst, moja to tekst. Moja moja, jestem jak kleks. Robię się kleks. No i jestem no i to moja, bo robię się tekst. Ej, pusty ten pokój, pusty ten pokój, pusty ten pokój, pusty ten pokój, pusty ten pokój.
Demon jest we mnie, demon jest we mnie, pusty ten pokój!
Czemu się zmieniam znowu? Nie wytrzymam tego.
Jak siebie to już za mną i słyszę te brawa, to piękne, lecz nadal. Kiedy gasną światła, znów zostaję sam. Myśli w głowie jak spam, zwariowany ja. Chaos na banie męczą mnie te sprawy we swoim pokoju skazane za dobro. Tak już zamknęli mnie. Stoję z kolanek Barsa, nadgarstek musi świecić. Wych ust tylko prawda, a za plecami będą pieprzyć. Wojtek jest taki i taki, nie widzieli rana gadali. Nie gada się.
Aha, to bardzo fajnie się dograłem. Naprawdę. Czy mam zrobić czapki z głów? Nie, bo się ośmieszę. Dobra, będzie, nara.